Organizacja, dla której chce się pracować. No każdy chce pracować dla firmy, w której będzie czuł, że spełnia swoją rolę, że jest sens, że jego praca ma sens, że ma sens, że ma wpływ na coś większego. Więc Filipie, czekamy na to, co nam opowiesz o tej organizacji, dla której warto pracować, bo my chcemy takie organizacje budować. Zapraszam.
Jasne. Słychać mnie? Tak. Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję Ewa, dziękuję Joanna, dziękuję, że takie programy powstają. Postanowiłem, że wystąpienie, jak radzą eksperci, powinno zacząć się od krótkiego storytellingu, ale w moim przypadku, ponieważ jednocześnie wygłupiam się na scenach pod Warszawą, robiąc komediowe impro, byłby to niestety sorrytelling. I tym sucharem rozpocznę to wystąpienie, natomiast postanowiłem, że zapytam chat GPT, sztuczną inteligencję, jak rozpocząć konferencję Dream Employer Summit dwuzdaniowym żartem związanym z poczuciem sensu. I oczywiście dostałem odpowiedź, to jest pierwsza odpowiedź, którą otrzymałem i przetłumaczyłem ją na język polski dla was, dla państwa. Mówią, że pieniądze nie mogą kupić szczęścia, ale czy kiedykolwiek widziałeś, jak ktoś marszczy brwi na skuterze wodnym? I to jeszcze nie koniec, bo mamy drugie zdanie. Dziś porozmawiamy o czymś jeszcze cenniejszym niż skuter wodny, o sensie w miejscu pracy. I właśnie o tym będzie to wystąpienie. Mam takie dwa wnioski na podstawie tego dialogu z robotem. Po pierwsze, sztuczna inteligencja ma rację. Powiedzmy to sobie wprost. Poczucie sensu jest ważniejsze niż skuter wodny. A po drugie, moja pozycja jako speakera, trenera, autora podcastu i też edukatora w szkołach podstawowych póki co jeszcze nie jest chyba zagrożona. Ale jako ludzie wykorzystujemy sztuczną inteligencję do dużo bardziej ambitnych celów, na przykład do kreowania grafik. Tutaj mamy przykład plakatu propagandowego obrazującego kota Napoleona, imperatora trzymającego kawałek sera. I jak faktycznie jako ludzie zawsze dążyliśmy do tej kreatywności, do poszukiwania tego fermentu, tej interakcji, tej twórczości i szukaliśmy wyższego sensu w naszym życiu. W mitologii byli to bogowie. Gromowładny Zeus raz dawał, raz zabierał. Gdzieś tam ci bogowie co prawda biesiadowali i mieli mnóstwo potomstwa ze sobą, ale jednak czasem na nas spoglądali. I wszystkie religie tak naprawdę mają taką obietnicę, że na końcu będzie dobrze. Niezależnie od wyzwań w pracy, w korporacji, od naszych problemów, kryzysów, na końcu wszystko się ułoży i ten świat pomagają nam tłumaczyć różni myśliciele, tak? Był Lao Tse, był Gandhi, był Dalaj Lama, są przewodnicy duchowi na świecie, są też myśliciele, naukowcy, którzy pomagają nam ze strony naukowej ten świat tłumaczyć i tego sensu poszukujemy w codziennym życiu.
Moja wspaniała narzeczona Małgosia odnajduje sens, środkowy obrazek, na przykład gotując i sprawiając radość innym ludziom, serwując im wspaniałe posiłki. Ja to robię, pomimo że szkolę biznes, prowadząc lekcje w szkołach, 6, 7, 8 klasy szkoły podstawowej. Robin Williams stwierdził, mimo swojej choroby psychicznej, że odnalazł sens w rozśmieszaniu ludzi. W tym, że sprawia, że ludziom po prostu w tym ciężkim świecie jest trochę weselej. I jak sobie popatrzymy na inną statystykę, na to, że mniej więcej, tego Państwu życzę, bo to będzie oznaczało, że żyliście 80 lat, przepracujecie w życiu około 100 tysięcy godzin i to nie wlicza czasu na rozwój, na edukację, żeby lepiej pracować, to jak sobie policzymy, ile tych godzin jest w całym życiu, bo jest ich około 700 tysięcy, to jak ktoś pamięta licznik, mianownik i skracanie ułamków, no to łatwo dowiedzieć się, że 1/7 życia przepracujemy. No i dlaczego tak rzadko zastanawiamy się, czy ta 1/7 ma głębszy sens? Ano dlatego, że rewolucja przemysłowa ustaliła takie pewne status quo. Praca to transakcja. Ja wykonuję pewne dzieło, pewną usługę, pewne zadanie i otrzymuję za to wynagrodzenie finansowe. I nie ma w tym nic złego, bo jak mówi buddyzm, pieniądz też jest energią, też jest ważnym przepływem wspierania innych ludzi i działania, tworzenia projektów. I faktycznie, jeżeli popatrzymy na to, co daje ludziom najwięcej motywacji, żeby zostać w obecnym miejscu zatrudnienia, to jest najnowsze badanie, 20 tysięcy milenialsów i Gen Z z Europy, no to na trzecim miejscu jest wysokie wynagrodzenie, na pierwszym miejscu jest dobry work-life balance i tutaj mrugam okiem do panelu dyskusyjnego, który będzie po mnie. Pozdrowienia dla Ewy Stelmasiak. I faktycznie pieniądze wciąż są ważne, natomiast troszkę zapominamy o tym, że składamy się z czegoś więcej. No i okej, nasz mózg wykształcił sobie pewną korę nową, mamy ten mózg myślący, tak zwany neokorteks, odpowiedzialny za myślenie głębokie, analityczne, refleksyjne, ale wciąż w naszym mózgu jest ten mózg gadzi i emocjonalny, chociaż psychologowie już od tych stwierdzeń trochę odchodzą, ale on odpowiada za myślenie szybkie Kahnemana, tak? Za to myślenie intuicyjne, za nasze odruchy i instynkty. No i on też odpowiada za to, żebyśmy czuli głębszy sens w działaniach. I świetnie podsumował to Edward Wilson, futurolog. Stworzyliśmy cywilizację Star Wars z emocjami z epoki kamienia łupanego, bo nasze mózgi od czasów jaskiń tak bardzo się, drodzy Państwo, nie zmieniły. Średniowiecznymi instytucjami społecznymi, niedostosowanymi jeszcze do tej sztucznej inteligencji i tego świata, no i właśnie, i boską technologią.
I jak się w tym świecie odnaleźć? Ano, zwrócić uwagę na to, że jest coś więcej. 90% osób z pokolenia Y i Z podejmuje jakieś wysiłki, żeby wpływać pozytywnie na środowisko. 82% pracowników uważa, że ważne jest, aby ich firma miała wyższy cel. Zdecydowana większość. Najlepiej taki cel, który przyczynia się do rozwoju społeczeństwa i tworzy sensowną pracę. 70% pracowników twierdzi, że ich osobiste poczucie celu jest definiowane przez ich pracę, czyli przez to 100 tysięcy godzin naszego życia, które wykonujemy zawodowo i potwierdzają, że gdy praca ma znaczenie, szukać nowej pracy, więc zostaną prawdopodobnie w swoim miejscu zatrudnienia. No i co z tym dalej zrobić? Ano Google zapytał i pytał tak przez 2 lata 180 zespołów, 37 tysięcy pracowników. No i oczywiście na pytanie, co tworzy doskonałość w zespole, co jest największym fundamentem zespołu, wyszło im owocowe czwartki i to jest żart. Oczywiście wyszło bezpieczeństwo psychologiczne, które według Amy Edmondson, autorki wspaniałej książki, tutaj do Joanny, która kocha książki, kolejna polecajka, jest takim klimatem wzajemnego zaufania, szanowania też swoich różnic i tworzenia takiego właśnie fermentu bezpieczeństwa psychologicznego. No i pytanie, jak to tworzyć? Okej, Filip, ale praktycznie, skakajmy do rozwiązań, tak? Co z tym bezpieczeństwem psychologicznym? No to okej, już podaję. Pierwszy filar to otwarta komunikacja, taka dziecięca szczerość, czyli ja mam odwagę powiedzieć szefowi, kurczę, nie zgadzam się z tobą, to działanie nie jest do końca okej, zróbmy to inaczej, ja mam inne wartości i tak dalej, i tak dalej, ale szef też ma odwagę powiedzieć, nie wiem, pomyliłem się, przepraszam, nie muszę wszystkiego wiedzieć. Dobra praktyka z otwartej komunikacji, odwrócony mentoring, reverse mentoring, czyli sytuacja, w której młodszy pracownik albo stażem, albo wiekiem jest mentorem dla pracownika starszego albo stażem, albo wiekiem. Nie dość, że wspaniała zabawa, to jeszcze masa wiedzy. Proszenie o pomoc i jej otrzymywanie, czyli mam odwagę poprosić o pomoc i nikt nie pomyśli, że gorzej performuję, że nie dostanę awansu, że jestem gorszym pracownikiem niż mój kolega z zespołu. No i jej otrzymywanie, czyli wiem, że jak poproszę, to prawdopodobnie ktoś życzliwy tą pomoc mi da i jestem gotów też, żeby ją przyjąć, tak? Też jestem gotów do tego, żeby przyznać, ok, potrzebowałem pomocy. Filar trzeci, i tutaj wchodzi cały na biało, a raczej wchodzą całe na biało i czarno pingwiny, ponieważ Google zauważył, że te zwierzęta skaczą z kry lodowej. Pierwsze zwierzę, tak naprawdę jeden pingwin skacze z kry lodowej po to, żeby sprawdzić, czy reszta stada przeżyje, czy nie ma drapieżników, czy nie jest zbyt wysoko, czy nie ma niebezpieczeństw. W Polsce byśmy powiedzieli frajer, a tam Google nazwał to odważny pingwin i stworzył nagrodę pierwszego pingwina, która polega na tym, że jeżeli jakiś zespół zaliczy spektakularną porażkę, dostaje nagrodę, jeżeli przekuje to w informację, wiedzę dla innych zespołów. Okej, nauczyliśmy się, nie popełniajcie naszego błędu.
No i poczucie przynależności, coś, co najtrudniej osiągnąć. I tutaj podam przykład, który profesor Santorski czasami przywołuje, kawowego Joe. W pandemii zabrakło nam w pracy kawowego Joe, czyli gościa, który opowiada suchary, tak jak ja dzisiaj przy kawie, w pracy, gdzieś tam coś rzuci w czasie rozmów, być może trochę czasami rozwala tą pracę, no ale jednak buduje plemię, buduje poczucie przynależności w zespole i takie interakcje też są, słuchajcie, częścią zespołów, nie tylko praca. Od czego zacząć budowanie bezpieczeństwa psychologicznego? Zaczynać od dlaczego. Jak radzi Simon Sinek, autor genialnej książki Start with Why, poszukiwanie tego why w drobnych projektach, w większych projektach, w tworzeniu całej firmy, departamentu jest kluczowe, jest najważniejsze. Powinniśmy od tego zaczynać. Jeżeli chcę wypuścić podcast na rynek, dlaczego? Co chcę tym zmienić? Jeżeli chcę, żeby mój zespół wszedł w taki, a nie inny projekt, dlaczego? Jaki stoi za tym głębszy sens? I sensem głębszym nie są KPI-e, nie są a, bo inny departament tak robi, nie bo a, eksperci wszyscy tak robią. Tylko faktycznie pytanie, jak ja mogę pomóc ludziom? Jak mogę ich uszczęśliwić? Czy czegoś takiego nie ma na rynku? Czy ja przeprowadzę, jak mówi Jac Jakubowski, założyciel grupy Trop, ludzi z punktu A do punktu B, gdzie oni będą rosnąć? I Simon Sinek w tej bardzo skomplikowanej metodologii, ale książkę polecam, jest genialna, rozpisuje takie trzy kręgi. Why to wiara w to, że możemy coś naszym projektem, działaniem zmienić, że ma głębszy sens. I wiele przedsiębiorców, liderów, menedżerów o tym zapomina i wcale się nie dziwię, bo życie po prostu jest cholernie trudne. I jeżeli to why mamy ugruntowane i zespół dokładnie wie, jakie to why jest, to stworzenie how, czyli działania podejmowanego w celu osiągnięcia why, jest dużo łatwiejsze. A później już what, czyli rezultat wykonywanych działań, może okazać się spektakularny. I tutaj fikołek. Okazuje się, że to Start with Why łączy się z tym mózgiem, o którym na początku wam powiedziałem, i faktycznie why dotyka tego naszego pierwotnego mózgu, odpowiedzialnego za emocje, tego w cudzysłowie gadziego mózgu. Więc jeżeli chcemy dotrzeć do pobudek takich wewnętrznych, do intuicji, do tego, co czują pracownicy w brzuchu i w sercu, musimy opierać działania na why. W Polsce też mamy Simona Sinka i Andrzej Tucholski zadaje pytanie, po co? Dużo bardziej po polsku i myślę, że bardzo zrozumiałe. Jeżeli mamy nowy pomysł, angażujemy się, tworzymy działanie w zespole, po co? I nawet idzie krok dalej, i co z tym zrobisz? Kiedy już wiesz po co i co z tym zrobisz, i to jego książka.
Radosław Kotarski w książce Inaczej z kolei mówi, że sukces powinien być efektem ubocznym naszych działań, a nie celem samym w sobie. I ja też nie zawsze realizuję to stwierdzenie, też wpadam w pewne mechanizmy, jestem tylko człowiekiem, ale staram się sobie je przypominać, że sukces, okej, przyjdzie, ale nie jest celem samym w sobie. I nawet proponuję coś więcej, bo proponuję, żebyśmy definiowali sukces w trochę inny sposób. I nas, w sensie mnie, jestem milenialsem, 89 rok, chociaż wyglądam na Gen Z, mam nadzieję, a mówię jak boomer, ja to się jeszcze okaże. Nauczono mierzyć sukces za pomocą trzech składników. Dobra materialne, ilość zer za pierwszą cyfrą wynagrodzenia i stanowisko w pracy. Im bardziej senior, expert, director, co-founder, partnering, managing, tym lepiej. No okej, to jest ważne, natomiast być może potrzebujemy, zasługujemy na lepszą definicję sukcesu, gdzie nie tylko wynagrodzenie i stanowisko to też jest ważne, ale też czas wolny, czas z przyjaciółmi, czas z rodziną, zdrowie fizyczne i to, co teraz staje się niestety towarem deficytowym, zdrowie psychiczne. Obserwuję to w szkołach, ucząc młodzież. A być może najlepsza definicja sukcesu to sukces jako sens w działaniach. I każdy i każda z was, ty, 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 może go indywidualnie sobie zdefiniować. Teraz, za 10 sekund. Żartuję, na spokojnie. I oczywiście powstało masa dzieł genialnych, pięknych, trudnych. Człowiek w poszukiwaniu sensu Wiktora Frankla, który przeżył Holokaust i odnalazł sens. Stworzył przecież logoterapię, tak? Stworzył masę edukacji genialnej dzięki temu, że przeżył cierpienie. Zaczął to co prawda wcześniej. No ale zdajmy sobie sprawę z tego, że my nie potrzebujemy aż takiego cierpienia przeżywać. Ono pomaga, żeby znaleźć sens w działaniach. Mamy piękną, klimatyzowaną salę CKT Targowa. Jest nam ciepło, nie ma wojny w Warszawie. Jeżeli mamy dach nad głową, świeżą wodę i darmową edukację, to jesteśmy w 7% najbogatszych ludzi na świecie. Więc docenienie tego, że mamy tą pracę, że mamy tych ludzi w pracy, chociaż nas czasem wkurzają, już jest pewnym wyrazem wdzięczności i jest faktycznie wdzięczność katalizatorem szczęścia, co potwierdzają badania naukowe. Japończycy do tego podchodzą jak to Japończycy, bardzo już metodologicznie, ale też duchowo, bo nazywają to ikigai i ikigai to jest nasza rola w życiu. Po co zostaliśmy powołani? Ikigai powstaje na styku pasji, misji, zawodu i powołania. Bardzo gorąco wam polecam tę macierz. No i w tych wyższych wartościach, o których dzisiaj mówiłem, teraz na chwilę jeszcze na resztę tego wystąpienia zejdźmy na ziemię. No bo okazuje się według badań Gallupa, że od roku 2008 mamy najwyższy poziom stresu wśród pracowników organizacji. Do tej pory nie było aż 44%. Wyników za poprzedni rok jeszcze nie ma, ale podejrzewam, że będą podobne bądź wyższe, no bo przecież wojna.
No i pojawia się niestety jednostka, już powoli diagnozowana, jak niedzielna nerwica, Sunday Neurosis, i świetnie to tak naprawdę definiuje cytat Billa Marklina, który uwielbiam. Kultura organizacji. Co to jest? To jest to, co pracownicy czują na myśl o pracy w niedzielę wieczorem, w brzuchu i sercu, myśląc o poniedziałku rano. I o taką kulturę musimy dbać, żeby to niedzielne uczucie było jak najlepsze. Pamiętacie pewnie to wielkie badanie, 20 tysięcy osób, dlaczego pracownicy zostają w tej pracy, w której pracują. Trzecie miejsce, tak jak mówiłem, wysokie wynagrodzenie. Miejsce szóste dopiero, poczucie sensu. O co chodzi? Co ten Filip gada o tym sensie? A to dopiero szóste miejsce. Nie zepnie nam się biznesowo. No nie do końca. Zróbmy taki mały fact check. Jest szóste miejsce, ale zauważmy kilka rzeczy. Po pierwsze, Gen Z jest generacją, która dla której najmniej ważne jest wynagrodzenie ze wszystkich generacji. Okazuje się, że faktycznie milenialsi, boomerzy, X bardziej to wynagrodzenie cenią niż Gen Z. I okej, pieniądze są ważne dla Gen Z, ale nie tak ważne jak dla innych generacji. Po drugie, skoro mówiłem wcześniej o tym naszym mózgu, o Start with Why, o naszych motywacjach, to poczucie znaczenia i sensu jest takie ważne, a wynosi tylko 21% dla Gen Z, no to coś jest nie tak, skoro nie daje go obecna praca. I teraz podświetlę drugą część tej strony, którą wcześniej zakryłem. Okazuje się, że wyższy cel organizacji jest krytyczny dla Gen Z i millennialsów, no bo 36% z nich odeszło z pracy lub powiedziało nie projektowi, więc wykazało się odwagą, jeżeli nie był spójny z ich misją i etyką. A w przypadku pracowników o wyższym seniority być może byli bardziej odważni, jest to już 46%. Do tego dodajmy jeszcze kilka innych statystyk. 74% Gen Z stawia cel wyżej niż wynagrodzenie, jeżeli ma pracować ciężko. Czyli jeżeli chcemy ludzi z sercem, zaangażowanych, poświęcających się pracy, rozumiejących ją, będących życzliwymi dla klientów, tak, tworzących dobre usługi dla klientów, no to muszą czuć ten wyższy cel w działaniach. Dla milenialsów pokolenia X czy baby boomers nie jest to wiele mniej, bo to też są wysokie wskaźniki. I mądre organizacje to rozumieją, tego używają. Na przykład w Google mamy program Google to Googler, który pozwala wymieniać się kompetencjami. Ja cię nauczę gry na perkusji, ty mnie naucz grafiki komputerowej, ja ci pomogę z Excelem, a ty mi pomóż z prezentacją na jutro. Więc to buduje też interakcję, zaufanie, relacje, które są też ważne dla poczucia sensu.
W Patagonii na przykład pracownicy mogą i dostają za to wynagrodzenie, angażować się w wolontariaty na rzecz środowiska, żeby też odnaleźć to poczucie sensu. W Microsoftie jest program wymiany pomiędzy departamentami, czyli można testować innych kompetencji, dowiadywać się, jakie mają problemy, wyzwania, radości, troski koledzy, koleżanki z innych działów, żeby sobie nie budować w głowie wizerunku na ich temat i żeby też wchodzić w ich skórę. Ale w Polsce też mamy takie przykłady, no bo CD Projekt robi to, co Google, czyli taki program wymiany kompetencji, a Fundacja Biedronki na przykład pozwala pracownikom opiekować się seniorami, dostarczać im darmowe bony na żywność, więc tych przykładów jest trochę. I to też są takie jaskółki zmian, że musimy odchodzić od takiego modelu wyłącznie hierarchicznego. Odrobina hierarchii jeszcze nikomu nie zaszkodziła, jest czasami w trudnych warunkach potrzebna, no ale czasy, w którym wyłącznie hierarchia się liczy, odchodzą do lamusa i powiedzmy to sobie wprost, zespoły, w których lider służy ludziom, pomaga, usuwa kłody, pyta, jak ci mogę pomóc, co dziś czujesz, czego potrzebujesz, staje się liderem przyszłości i oczywiście jest to bardzo trudne. Państwo, tak, menedżerowie, dyrektorzy najbardziej dostaliście w pandemii. Dlaczego? Bo szła presja od góry i szła presja od dołu, od waszych ludzi i od zarządów. Więc oczywiście też trzeba być dla siebie wyrozumiałym i tutaj Filip mówi bardzo wiele pięknych rad, natomiast no, intuicyjnie wspólnotowość i poczucie przynależności w zespole, no chyba jako ludzie to czujemy, przełoży się na motywację, na zaufanie i na współpracę. Nadchodzi moment, w którym musimy po prostu przestać wyciągać ludzi z rzeki. Musimy iść w górę rzeki i dowiedzieć się, dlaczego wpadają. I to jest dość kontrowersyjne, no bo kiedy ktoś tonie, chcemy mu podać tą rękę. Ale lider też musi umieć słuchać, patrzeć z tego, korporacyjnie mówiąc, helicopter view, tak? Z tego meta poziomu, dlaczego ci ludzie mają pewne problemy i zadawać pytania. Żeby też słuchać, warto oduczać się takiego stwierdzenia, to jest taka polska choroba, z którą walczę, nazywa się a ja. I tutaj podam przykład. Moi przyjaciele wrócili z Azji, pół roku podróżowali z plecakami i mówią, słuchajcie, tam siedzimy sobie wszyscy w Krakowie, piękna woda, no miała taki kolor nieziemski, po prostu jak z Marsa na tych Filipinach. A kumpel wstaje, a ja, kiedy byłem w Chorwacji, to tam też ten turkus był, taka woda i w tej Chorwacji to to widziałem i to, i to, i to, i to. I nie ma nic złego w mówieniu a ja de facto, tak? Natomiast starajmy się chować czasami to nasze a ja, słuchać. Taka dobra praktyka z jednej z firm na spotkaniach hybrydowych najpierw oddawanie głosu tym, co są zdalnie, albo najmłodszym pracownikom, żeby po prostu posłuchać, co się dzieje w tych domach, czy u tych stażystów na przykład.
I Chińczycy i Japończycy tutaj się spierają, kto to powiedział pierwszy. Bardzo ładnie to określili. Ta filozofia Nunchi też z tym jest związana. Jeżeli wystarczająco długo pomilczysz, uzyskasz wszystkie niezbędne odpowiedzi. I takie ćwiczenie, zadanie domowe, pomilcz na jakimś dłuższym spotkaniu zespołu, po prostu poobserwuj ludzi, zadaj sobie pytanie, co czują, dlaczego tak mają. Mają też drugie powiedzenie. Jeżeli wystarczająco długo będziesz siedzieć nad brzegiem rzeki, zobaczysz ciało wroga spływające jej nurtem i być może <laughs> czasem w biznesie ma to zastosowanie, ale nie rekomenduję tego jako dobrą praktykę. No i poza słuchaniem musimy też umieć mówić, tak? Czyli mówić o sobie, mówić szczerze, być autentycznym liderem, przywódcą, pracownikiem, ale też chwalić. No i jak tutaj Miłosz Brzeziński podsumowuje badania psychologów, ilość pochwał do krytyki w relacji powinna wynosić 5 do 1, aby ta relacja rosła. I nie jest to wynik następnego meczu polskiej reprezentacji, gdzie Polska gra na wyjeździe. Natomiast faktycznie doceniajmy się za małe rzeczy, tylko szczerze. W związku to samo. Zrobiłaś pyszną jajecznicę, ładnie dzisiaj wyglądasz. Dziękuję ci, że przyszedłeś do pracy na czas, tak? Wiem, że czasami miałeś z tym problem. Drobne rzeczy, które autentycznie dostrzegamy, zdecydowanie za mało chwalimy w organizacjach. Pracownicy zapytani, co stanowi o tym ich poczuciu sensu w pracy, podają bardzo wiele składników, ale dwa są na pierwszym miejscu, to jest relatedness i autonomy. I co to jest to relatedness? To jest najważniejszy czynnik, żeby pracownik czuł poczucie sensu w działaniach poza tym why, tą główną misją. No to jest taka zgodność tego, co robi, z jego wartościami, umiejętnościami, talentami, potrzebami, tym, czym chce się wyrażać, to, co chce dawać dla ludzi i dla świata, więc odkrywanie tego w ogóle, co pracownik chce dawać dla ludzi i świata, jest kluczowe. Autonomii, czyli empowerment, czyli dawanie ludziom większej ilości decyzyjności i przesuwanie, zmienianie paradygmatu, bo obecnie najczęściej przenosimy informacje do decyzji. Przychodzimy do szefa, tu masz informację, podejmij decyzję, a ja wykonam. No to powoli należy to status quo zmieniać na podejmowanie decyzji blisko informacji. Czyli ja ci ufam, zajmij się tym tematem, podejmuj decyzję, powiedz mi na końcu, czy ci wyszło, czy nie. Daj mi znać, czego się nauczyłeś, nauczyłaś. I wiem, że to jest trudne, że mamy wojnę, inflację, ale tylko tak buduje się zespoły długofalowo antykruche i odporne na kryzysy. O dobrym przywódcy, który mało mówi, kiedy jego praca jest wykonana, a jego cel spełniony, powiedzą: zrobiliśmy to sami.
I oczywiście jest to bardzo duchowe, czyste i czasami pewnie niewykonalne podejście w organizacji, ale może być pewnym drogowskazem, kierunkiem, takim radarem naszej wartości, tak? Ten empowerment w stronę pracowników. I być może możemy znaleźć ten sens w pracy, na przykład tworząc wesołe miejsce pracy. Tak? Niech pracownicy mają fun z tego, co robią. Być może możemy stworzyć sens w pracy, pomagając pracownikom, liderom mieć czas dla rodziny. I dzięki temu też poprawią się wyniki zespołu, ale po prostu to jest człowiek, będzie szczęśliwszym człowiekiem. Czy to nam nie wystarczy? Po trzecie, być może znajdziemy sens w znajdywaniu work-life balance, żeby każdy z naszych podopiecznych, czy nasz kolega, koleżanka, ten work-life balance faktycznie miał na swoje pasje. Być może znajdziemy sens w tym, żeby nasi klienci byli zadowoleni, żeby byli roześmiani. Wczoraj byłem u fryzjera, bo wypadało się obstrzyc przed tym speechem. No w końcu keynote. Więc zapytałem fryzjera, powiedziałem mu o tym speechu i zapytałem go, dlaczego robisz to, co robisz? Gdzie czujesz największy sens? Powiedział mi, słuchaj Filip, kiedy ktoś wychodzi uśmiechnięty z salonu. I to była jego pierwsza odpowiedź z serducha, tak? A koleś pracuje bardzo dużo i po prostu musi dużo zarabiać, bo ma takie wyzwania finansowe, więc no to było piękne. Być może znajdziemy sens w tym, żeby dbać o planetę i środowisko, albo umożliwiać pracownikom dbanie o planetę i środowisko, o naszą Matkę Ziemię, a być może znajdziemy sens w tym, żeby ta młodzież, tak, to Gen Z, ta generacja alfa czuła się dobrze w naszej firmie, żebyśmy ją rozumieli i jej problemy, wyzwania i potrzeby, a być może znajdziemy sens w tym, żeby współpraca międzypokoleniowa się udała w naszej firmie, no i to młode z tym starszym, doświadczonym pokoleniem po prostu umiało się dogadywać i siebie wzajemnie szanowało i cieszyło się ze swoich różnic i się wzajemnie od siebie po prostu uczyło. Takich pomysłów na to, jak szukać sensu, jest 1024. Dokładnie zmierzyłem wczoraj, podliczyłem wszystkie. Oczywiście jest to kolejny suchy żart z mojej strony, ale wystarczy, że znajdziemy jeden pomysł na szukanie sensu w organizacji, zgodny z naszymi wartościami, a już będziemy wymarzonym pracodawcą, Dream Employer, hehe, taki żart. I w ten sposób zbudujemy zespół, jak to się teraz modnie mówi, antykruchy, czyli taki, który po kryzysie, po takim czarnym łabędziu, zdarzeniu skrajnie nieprawdopodobnym, ale mającym duży impact, jak mówi Taleb, się podniesie. Kryzysy potrafią wzmocnić, bo pojawia się więź, pojawia się zaufanie, bo więcej o sobie wiemy, bo sobie poradzimy z kolejnym kryzysem lepiej, bo mamy już pewne doświadczenia. Zespoły rezylientne to takie, które wracają do poprzedniego poziomu performance'u po kryzysie, no a zespoły kruche, które odpadły po pandemii, rozsypały się. Pandemia brutalnie zweryfikowała, które zespoły były kruche. Po prostu no, zaczęły gorzej performować albo więzi się rozleciały.
Kończąc, przytoczę cytat z Małego Księcia, a jakże, bajka na dobranoc. Jeśli chcesz zbudować statek, nie gromadź ludzi, by zbierali drewno i rozdzielali obowiązki, ale wzbudź w nich tęsknotę za rozległym i niekończącym się morzem. I ten cytat jest dla mnie szczególnie ważny, bo grałem Małego Księcia w liceum w przedstawieniu i ta książka bardzo prosta też może być dla nas w tym świecie podcastów, warsztatów bardzo cennym drogowskazem w papierze, bez sztucznej inteligencji, może warto sobie czasami przypomnieć. Ja się nazywam Filip Dębowski, kocham chodzić po górach, kocham szachy i kocham moją narzeczoną Małgosię, bez której tutaj by mnie dzisiaj pewnie nie było, bo sam niestety przeżyłem wiele cierpienia w życiu, ale się podniosłem i jestem tutaj, bo czuję sens w działaniach i chciałbym być dobrym przodkiem. Dziękuję bardzo.